Będąc ekonomistą i też praktyką, praktykiem i w biznesie, ale też w sferze publicznej, będąc blisko tych, którzy zarządzają całą gospodarkę z pozycji politycznych, wydaje mi się, a też uczestnikiem Rady Programowej Kongresu Obywatelskiego, który jest ciałem bardzo interdyscyplinarnym i często dyskutuje na temat tego szklanego sufitu, wydaje mi się, że ten szklany sufit leży poza dziedziną ekonomii, poza przestrzenią ekonomiczną. Polacy chcą modernizacji kraju, państwa, gospodarki, infrastruktury, usług publicznych, edukacji, służby zdrowia, systemu zabezpieczeń społecznych. Od strony materialnej mamy tutaj bezprecedensowe wsparcie ze strony Unii Europejskiej, ale też w wielu dziedzinach od strony organizacyjnej, koncepcyjno-prawnej. Musimy jednak wypracować własne oszczędności, żeby inwestować i w sferze prywatnej, i w sferze finansów publicznych i musimy wypracować własne koncepcje. Dlatego też wielu Polaków domaga się w tym zakresie wizji dla kraju, całościowej, kompleksowej wizji rozwoju i chcieliby, żeby tą wizję miały partie polityczne, rząd, liderzy polityczni i premier. Pożądanie takiej wizji jest tym bardziej uzasadnione w obecnych czasach, czasach bardzo zwiększonej niepewności z powodu kryzysu światowego, z powodów ekologicznych, klimatycznych, demograficznych, presji konkurencji globalnej. Taka niepewność powoduje, że chcemy, by nasi liderzy wiedzieli, znali tą drogę, ale oni też żyją w tej niepewności. Mimo tych oczekiwań spotykają się często z koncepcją tu i teraz, czy tak zwanej ciepłej wody w kranie. Ale czy brak wielu koncepcji, strategii, reform, czy brak tej wizji nie wynika z naszych polskich ograniczeń mentalnościowych? Ja nie jestem socjologiem, wiem, że za to pojęcie często byłem krytykowany, więc do tego do, dodam naszych postaw, dyspozycji kulturowych, wzorców zachowań, naszego habitusu. Nadmiernego indywidualizmu w czasach wymagających wysiłku zbiorowego, pracy zespołowej. Braku zaufania wtedy, kiedy zaufanie jest podstawowym czynnikiem podejmowania ryzyka. Braku poczucia własnej wartości i potrzeb zewnętrznego uznania, ale i megalomanii, wtedy, kiedy potrzeba doceniania u innych, wspierania ich talentów, inicjatyw i innowacji jest ważnym czynnikiem rozwoju. Skłonności do zrywów, jedno, jednorazowych poświęceń wtedy, gdy potrzeba długotrwałego i systematycznego wysiłku. Czy nie ta ukształtowana w innych czasach i w innych okolicznościach mentalność, taka zbliżona do folwarcznej, nie jest główną, głównym, ba, główną barierą rozwojową, szklanym sufitem naszego rozwoju? Świetnie pracujemy w zagranicznych korporacjach, Nawet nimi potrafimy kierować, ale nie mamy, mamy problem z ustaleniem sprawnego systemu zarządzania majątkiem Skarbu Państwa. Potrafimy interpretować prawo unijne, ale nie możemy wypracować prawa tam, gdzie Unia nam nie pomaga. W edukacji, ochronie zdrowia, sądownictwie, systemie emerytalnym, zarządzaniu finansami publicznymi. Radzimy sobie świetnie z inwestycjami prywatnymi w rodzinie, w firmie, bardzo często nawet i w gminie, ale mamy problemy z inwestycjami modernizacyjnymi na szerszą skalę, w drogownictwie, w kolejnictwie. Krytykujemy politykę ciepłej wody w kranie za brak wizji, która by porwała większość, dała tej większości wspa- wsparcie. Ale tak naprawdę odpowiedzmy sobie na pytanie, jak długo mieliśmy tą ciepłą wodę w kraju bez zagrożeń ze strony najeźdźców, rewolucji, zmiany ustrojowych, prześladowań, niepokojów społecznych. Czy nie jest tak, że ta krytyka polityki ciepłej wody w kranie wynika właśnie z naszych, z naszej mentalności? Czy nie jest tak, że jak mamy dłuższy okres ciepłą wodę w, w kranie w spokoju, to już nas, Polaków, trochę ponosi? Już chcielibyśmy być przez coś porwani, zjednoczeni na moment do jakiegoś zrywu, jak na przykład Euro dwa tysiące dwanaście. Czy jest możliwa wizja modernizacyjna, która porwie większość i da tej większości wsparcie, bo tylko taka ma charakter implementacyjny, która nie tylko, że będzie wypływała z naszej mentalności bo, i tradycji, bo musi, ale będzie tą mentalność modernizowała. Dostosuje tą mentalność do nowych wyzwań, życia w wolności, włączania się we współpracy, do współpracy w zaufaniu wzajemnym, konkurowania kapitałem społecznym, kreatywnością, innowacyjnością, otwartością. Czy jest możliwa kompleksowa reforma edukacji z poparciem nauczycieli, którzy bronią swoich przywilejów, czy z poparciem rodziców, którzy zebrali ponad milion podpisów przeciwko obowiązkowi szkolnemu od szóstego roku życia? Czy jest możliwa kompleksowa reforma sądownictwa, systemu ochrony zdrowia z poparciem sędziów, prawników, lekarzy, ale też pacjentów, ale też podatników płacących na te usługi publiczne? Czy jest możliwa przebudowa systemu emerytalnego, jak wszyscy chcą likwidować przywileje u innych, ale nie chcą, żeby nasze były w jakikolwiek sposób naruszone? Czy jest możliwa sprawna budowa dróg wtedy, kiedy wszyscy chcemy mieć dookoła siebie obwodnice, pod warunkiem, że będą prowadzone poza naszą miedzą? Czy jest możliwa spo-, czy jest możliwy sposób przebudowa sposobu zarządzania finansami publicznymi wtedy, kiedy wszyscy chcą większych wydatków, modernizować armię, zwiększać wydatki na infrastrukturę, na podstawowe usługi publiczne, ale jednocześnie chcą obniżać podatki, obniżać klin podatkowy, narzuty na koszty pracy?
A jeśli tak jest, jeśli tak jest, że to nasza mentalność, ten nasz habitus jest szklanym sufitem naszego rozwoju, to w jaki sposób my możemy go przebić? No tak naprawdę w historii to znamy takie przykłady jak Piotr Wielki czy Atatürk, ale my chcemy to zrobić z poszanowaniem dla naszej tradycji, tożsamości i dla demokratycznego systemu zarządzania naszymi sprawami. Tak naprawdę to sprowadza się to pytanie do prostego. Czy jest możliwe wyciągnąć się za włosy z wody? Wydaje mi się, że nie ma tutaj oczywiście łatwego rozwiązania, na pewno prostej drogi. Możemy iść tylko za kosami, dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu, ale jedynym sposobem na przebijanie sufitu naszego rozwoju to jest wspieranie wszystkich rodzących się od dołu inicjatyw lokalnych, wspieranie talentów i liderów, przecinanie wszystkich ograniczeń i więzi tam, gdzie się te talenty, inicjatywy i pozytywne zjawiska rodzą, tak żeby mogły pączkować, tak żeby mogły się wyspowo rozwijać. Będziemy mieli dzisiaj pewnie wiele spotkań na Kongresie Obywatelskim i wydaje mi się, że nie ma innego sposobu na przebijanie takiego sufitu, jak właśnie w taki sposób, w czasie takich kongresów, w czasie takich dyskusji, tak żebyśmy się mogli dowiedzieć, że, a później wspierać, że ten szklany sufit da się przebijać tak, jak pani Ewa Błaszczyk go przebiła, wybudzając teraz, czy powodując, że wybudzają się kolejne dzieci i pewnie powie, że to nie była droga prosta, bo teraz możemy pokazać sukces, ale trzeba było wiele przebijać szklanych sufitów na niższym poziomie, żeby do tego doszło. Czy jak pan Robert Firmhofer, dyrektor Centrum Nauki Kopernik, który też tutaj jest i pewnie w jakiejś dyskusji będzie brał udział. Tylko poprzez wsparcie, docenienie i wsparcie tego typu inicjatyw w różnych płaszczyznach życia jest jedynym sposobem na to, żebyśmy mogli przebić szklany sufit polskiego rozwoju i żebyśmy rzeczywiście na drogę nowoczesności weszli. Dziękuję bardzo.